Cześć widzowie, tu Ola z Siedliska Marcinówka. Dzisiaj mamy dla Was taki specjalny, dodatkowy odcinek, który będzie poświęcony mojemu debiutowi w prowadzeniu ogródka warzywnego. Będę robiła rozsadę z nasion. Robię to pierwszy raz, więc do końca nie wiem, czy robię wszystko dobrze, nie jestem pewna, ale mam nadzieję, że tak. <laughs> Mam nadzieję, że wyjdzie to całkiem dobrze. Dużo czytam, dużo też zadaję pytań najbliższym, ponieważ oni mają oczywiście dużo więcej doświadczenia w tej kwestii, w tej sprawie, więc jakoś staram się po prostu to ogarnąć. W tamtym roku też mieliśmy plan, żeby założyć ogródek warzywny, jednak to niestety nie wyszło, ponieważ byłam w ciąży, musiałam się dużo oszczędzać, nie mogłam wykonywać cięższych prac. Skończyło się to tak, że też dużo wcześniej Witek przyszedł na świat, dlatego też w ogóle porzuciliśmy te plany założenia ogródka warzywnego. W tym roku sytuacja wygląda już zupełnie inaczej. Mamy więcej możliwości do tego, żeby spróbować założyć taki właśnie ogródek warzywny. Będziemy wysiewać nasiona w domu, będziemy wysiewać również niektóre rzeczy do gruntu. Będziemy uprawiać ogródek na dwa sposoby. Będzie to grządka podwyższona oraz takie tradycyjne kopanie w ziemi. Sprawdzimy, która metoda u nas się lepiej sprawdza. Zobaczymy też, czy cokolwiek nam wyrośnie, ponieważ nie mieszkamy tam na co dzień, więc też nie możemy regularnie i codziennie podlewać tych upraw, a także chociażby pielić, co wiadomo w gruncie jest zdecydowanie konieczne, ale to będzie taki właśnie test. Będziemy mądrzejsi o nowe doświadczenia i sprawdzimy, czy nasza ziemia będzie coś nam rodzić i czy uda nam się zrobić coś właśnie w tej kwestii. No i oczywiście pomijam fakt, że zbieranie własnych plonów jest bardzo, bardzo satysfakcjonujące i naprawdę bardzo poprawia humor. A w obecnych czasach fajnie jest mieć własne uprawy, nie dość, że są pozbawione oprysków, ponieważ my chcemy naturalnie prowadzić te uprawy i też chyba wychodzą trochę taniej, prawda? Tak mi się wydaje. No dobrze, zabieramy się do roboty. Dzisiaj robię pierwsze sianie, takie dość wczesne niektórych rzeczy. Myślę, że przy kolejnym filmiku, bo też planuję Wam pokazać postępy i planuję pokazać Wam kolejne sianie. Przy kolejnym filmiku będziemy siać pomidory i takie rzeczy, no już, które powinno się mieć już jakby ogarnięte na ten moment. A reszta oczywiście powolutku. Niedługo marzec, więc wtedy będzie więcej pracy. Dobra, zabieramy się do roboty, nie ma co zwlekać. Bądźcie z nami, oglądajcie do końca.
Zabieram się za tworzenie mojej pierwszej w życiu rozsady. Zaraz będziemy siać pierwsze roślinki. Zastanawiałam się długo, co możemy wysiać, żeby było dobrze, żeby nam te roślinki nie zdziczały na parapecie, no bo nie mamy szklarni, nie możemy też doglądać regularnie tych roślin, jeśli je wystawimy na przykład w zimniejsze miejsce, na przykład w chacie gdzieś do zimnego pokoju, no bo nie ma nas tam, żeby codziennie podlewać, więc wszystko będziemy robić na razie tutaj w mieszkaniu, aż do czasu, kiedy będziemy przesadzać roślinki do gruntu. No i tak się zastanawiałam, co mogę teraz zrobić. Jest praktycznie połowa lutego i trochę poczytałam, trochę porozmawiałam z rodzicami, trochę słuchałam różnych podcastów i zdecydowałam się na wysianie takich podstawowych, teraz podstawowych rzeczy. Sugerowałam się też planem siewu na luty ze strony Naturalnie o Ogrodach. Co będziemy dzisiaj siać?
Marchewkę.
Tak, to może na końcu. A więc tak, będę siała cebulkę, szczypiorek. Spróbuję z porem, bo wiem, że teraz w lutym można wysiewać pora, ale potem trzeba go przełożyć do szklarni albo pod folię. Spróbujemy, może nam się to uda zrobić tutaj, taką małą szklarenkę, a jeśli nie, to wysieję jeszcze raz tego pora w marcu. Mam tutaj też rzodkiewkę, mam też marchewkę i pietruszkę. Proszę, to jest marchewka. To są warzywa, które sieje się do gruntu. Niektórzy, jak na przykład Kasia In, wysiewali już, z tego co wiem, chyba pietruszkę do gruntu, dlatego że ona wychodzi z założenia, że po prostu te nasionka pęcznieją, bo jest wilgotna ziemia i wychodzą sobie z tej ziemi wtedy, kiedy jest już dobra dla nich temperatura. No ale że my nie zrobiliśmy tego ostatnio, dlatego że było dużo śniegu i wydawało mi się to jednak trochę bez sensu. <laughs> Dlatego też wiem, że nie pikuje się pietruszki i marchewki, ale z ciekawości postanowiłam spróbować. Podobno pikowana marchewka jest mniejsza i często ma rozgałęzione korzenie, ale spróbuję. Posieję kilka nasionek, resztę posieję do gruntu.
Mamo, siejesz ogniem.
Zobaczymy.
Siejesz ogniem.
To będzie eksperyment. Będę robiła rozsadę, nie kupowałam, czy nie rozsadę, tylko będę siała nasionka do takich zwyczajnych pudełkach po lodach. Nie kupowałam tych multidoniczek. Może w przyszłości kupię, na razie wystarczy mi to. Te wyższe będą do cebuli i do pora, tak? Dobrze mówię? Tutaj w tym wyższym pudełku wsadziłam sobie takie rurki po papierze toaletowym. Po prostu tutaj sobie posieję tą marchewkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam też tutaj pudełeczka, na których będę pisać, co i kiedy siałam. No i co, zaczynamy?
Dobra, no to zaczynamy. Mam tutaj taką specjalną ziemię do wysiewu z włóknem kokosowym. A i wiecie, robiłam dziurki w tych opakowaniach wcześniej nożyczkami. Takie, wiecie, dziurki. Żeby woda miała jak odpłynąć i będę to stawiała na podkładkach. Nie dosypuję żadnego perlitu, keramzytu. Nie, nie, nie. Używam tylko tej ziemi. Pomożesz mi, bo tutaj musimy zrobić tak. Mamy takie rurki. Dobra, wkładamy.
Ciężko.
No ciężko. Bierzemy ziemię. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Naprawdę jestem ciekawa.
Tak samo. Danuta.
Troszeczkę ugniatamy.
Chcę odgniatać.
No to proszę ugnieć trochę. Zobacz, pokażę Ci, jak wygląda marchewka.
To idę, mamo. Tak dużo, czy ja całe wysypać?
Nie, całe nie, bo jeszcze będziemy Tosiu na dworze siać. Chodź. I teraz posyp. No kilka, szczyptę do tego, szczyptę do tego. Tak. Jeszcze tu. Dobra, i jeszcze tu. Dobra. I teraz przysypiemy to troszkę ziemią.
Tak.
I już nie ugniatamy. Dobra.
Gnieciemy się.
Nie, nie gnieciemy teraz.
Tak.
Proszę. Tak, dobrze. No. No i pięknie. Dobra. I potem na końcu to będziemy wszystko podlewać.
Podlewać.
Podlewać. I teraz tnę sobie tutaj pudełko, żeby napisać, co to mamy tutaj. Jogurt zjedzony.
Czemu nie potrzebujemy go?
Bo to jest pudełko jednorazowe po jogurcie plastikowe. Pudełeczko z marchewką zamykamy. Zostawiamy na później. Marchew koral. Mam tutaj napis i wkładamy tu. I marchewka zasiana. Teraz będziemy siać pora i pietruszkę. Tak.
Dobra, no i wystarczy nam. Bierzemy tego pora. Wrzucasz? Na tej półce. Dobra.
To będzie tutaj.
Tak, to będzie tutaj. Zaraz napiszemy tylko, że tutaj jest por. Dobra.
A to jest...
Tu, na tej stronie.
O jak marchewka to.
Mhm. Dobra.
Ja też zrobię całkę.
I tak sobie podzieliłam na pół. Dobra. Mhm.
Tutaj?
Tak. Teraz trzeba troszeczkę uklepać.
Zapisała cebulka.
Cebulkę będziemy zaraz siać. A, nie, nie napisałam jeszcze.
Czego?
Że cebulka. Napiszemy szczypiorek. Najpierw zwykła cebulka.
Nie, szalotka.
To tutaj proszę
Szalotka.
tą szalotkę. I teraz zwykła cebulka. Jeszcze. Tutaj. Przed nami rzodkiewka i robimy to samo. Ziemia. Dobra. To jest rzodkiewka ze szkarłatnym końcem. No można ją wysiewać jakoś właśnie teraz.
Rzodkiewka.
Będę ją wysiewać kilka razy. Zobacz, jak wygląda rzodkiewka.
Nie.
Proszę, podlewaj. No i teraz podlewamy nasze rozsiane nasionka. No dobra, leci. Dobrze. Teraz przenosimy to na okno, na nasz parapet, na południowe okno. Oczywiście postawię tutaj podkładki, żeby woda mogła sobie spokojnie ściekać, jeśli będzie nadmiar. Na naszym południowym oknie jest naprawdę sporo słońca. No i będziemy obserwować, czy coś z tego wychodzi. Na pewno damy Wam znać i będziemy pokazywać nasze postępy. <laughs> I pracę, bo jestem sama ciekawa, czy w ogóle cokolwiek nam w tym roku z tego wyrośnie i czy będziemy mieć jakiś plon. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy Wy już sialiście swoje warzywa, czy jeszcze czekacie. Po prostu powiedzcie, jak to u Was wygląda. No i oglądajcie kolejne nasze odcinki, żeby zobaczyć, jak wyglądają nasze ogrodnicze postępy w tym roku. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy spędzony wspólnie czas. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się. Do zobaczenia w niedzielę o 16:00. A jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądał nasz ostatni wyjazd na Marcinówkę, kiedy strasznie nas zasypało, koniecznie obejrzyjcie ten odcinek. Do zobaczenia. Pa!